W poprzednich odcinkach.
Panie, pan się uspokoi.
Byliśmy świadkami agresji osadzonego niezadowolonego z przebywania w jednoosobowej celi.
Osadzony agresywny w celi zakrywa wizjer oraz kamerę podglądową, nie stosuje się do wydanych poleceń.
Polecam zgodnie z ustawą zastosować środki przymusu bezpośredniego. O wszystkim informować na bieżąco.
O wyzwaniach na służbie rozmawialiśmy z członkami Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej.
Mogą mieć oni różne przedmioty niedozwolone, mogą mieć jakieś samoróbki z maszynek do golenia. Jest to dla nas jakieś zagrożenie.
Do wszystkich wstrzymać ruch na dziedzińcu z pawilonu A do samochodu z niebezpiecznym.
Towarzyszyliśmy funkcjonariuszom w konwojowaniu osadzonych.
Jako młodszy funkcjonariusz realizowałem konwój z osadzonym na pogrzeb bliskiej osoby. Pod naszym adresem były kierowane różnego rodzaju groźby, wyzwiska. Dla bezpieczeństwa nas i całego konwoju został ten konwój natychmiast przerwany.
Musimy być przede wszystkim nastawieni na atak zewnętrzny, jak i odbicie osadzonego, co się z tym wiąże, ewentualne użycie broni.
Informuję, że jakiekolwiek podjęcie próby ucieczki oczywiście też będzie skutkowało tym, że będą zastosowane środki przymusu bezpośredniego.
Obserwowaliśmy konwojowanie osadzonego do sądu przez policję.
Ucieczki się w zasadzie nie zdarzają. Częściej będzie to kwestia doprowadzenia na posiedzenie dotyczące tymczasowego aresztowania, a nie już po wyroku taka, która jest pobierana z zakładu karnego, bo ona doskonale wie, że to przedłuży po prostu jej pobyt w zakładzie karnym.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Jest najbliżej skazanego. Wychowawca zna jego historię i na jej podstawie planuje pracę osadzonego nad samym sobą. Jak to jest wychowywać dorosłych mężczyzn i czy da się zmienić tych, którzy popełnili jedne z najstraszniejszych zbrodni? Tym razem poznajmy zamknięty świat z perspektywy więziennego wychowawcy.
Cześć panowie.
Witam panie wychowawcy.
Witam. Cześć. Coś się działo wczoraj?
W budynku nic nie działo.
Okej. Sprawdzę sobie tylko w zeszycie spostrzeżeń.
Nie ma problemu, tutaj leży.
Czy tam ostatnio się też podpisywałem?
No i dobrze. Dzisiaj jest transport awizowany. I jak stoimy w ogóle z miejscami? Ile mamy wolnych miejsc?
Wiem, że na 4-5 i na 4-2 mamy po jednym miejscu wolnym.
Przyjedzie dzisiaj z transportu osadzony z aktywną kartą S, więc trzeba będzie go osadzić jak najbliżej tutaj waszej dyżurki. Proponuję, tutaj jest w sumie chyba ta 22, nie? Ta jest dosyć, ta jest blisko, nie? No, zaraz tu przy kracie.
Tak.
Więc, tylko że tam jest 5. Więc jednego trzeba by było przerzucić do którejś z tych cel. Okej.
Na 4-2 jest miejsce, poradzimy sobie.
Dobra, to tak zrobimy.
Wizytacja!
O, słyszę, że wizytacja idzie. Będę musiał pogadać na temat pracy płatnej z wychowawcą.
Może cię zatrudnią płatniej.
Bo mam długi finansowe i musiałbym je pospłacać.
No to próbuj, próbuj, każdy grosz się przyda.
A ty coś będziesz zgłaszał wychowawcy?
Nie, nie mam żadnych spraw. Mi ta praca, co mam, odpowiada. Widzenie też już miałem, rozmawiałem przez telefon.
Czy da się wychować dorosłego mężczyznę?
Uważam, że nie jest to niemożliwe, ale jest to bardzo trudne. Z uwagi na to, że najczęściej to są osoby już ukształtowane, które mają swoje nawyki, przyzwyczajenia. My osadzonym dajemy możliwości, robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ich wychować. Natomiast jest to bardzo trudne.
A kim właściwie jest wychowawca w zakładzie karnym?
Wychowawca jest to osoba, która prowadzi oddziaływania resocjalizacyjne w powierzonej mu grupie wychowawczej osadzonych. Odpowiada za zakwaterowanie, za rozmieszczanie osadzonych, za rozpoznawanie środowiska, czyli badaniu nastrojów wśród osadzonych. W przypadku podejmowania błędnych decyzji może dojść do jakiegoś zdarzenia nadzwyczajnego w postaci, nie wiem, pobicia, co utrudnia pracę resocjalizacyjną, bo jeżeli nie ma spokoju w oddziale mieszkalnym, jeżeli jest niewłaściwe osadzenie, to przede wszystkim trzeba niestety najpierw zająć się tym, żeby był spokój.
A często ten spokój jest?
Nie ma zdarzeń, nie ma spektakularnych bujek, jest względny spokój. Dzień dobry.
Dzień dobry, są zdjęcia obecnych klientów wtedy.
Dobrze. Czy sprawy?
Panie wychowawco, ja chciałem porozmawiać na temat płatnego etatu, bo teraz pracuję nieodpłatnie.
Tak? No okej, dobrze, to zapraszam pana po wizytacji. Pan podejdzie do mnie, tak? A poza tym jeszcze ktoś coś, jakieś uwagi, coś, sprawy?
Dobrze, dziękuję.
Wszystko gra, rozumiem.
W Zakładzie Karnym w Potulicach służbę pełni 35 wychowawców. Na co dzień realizują oni swoje obowiązki służbowe w oddziałach penitencjarnych. Podejmują oni szereg oddziaływań penitencjarnych w powierzonych im grupach wychowawczych, które nie przekraczają 40 osadzonych. Do głównych zadań wychowawców należy podejmowanie takich działań, które sprzyjają zachowaniu porządku i dyscypliny w oddziałach mieszkalnych, a także projektowanie oddziaływań resocjalizacyjnych wobec osadzonych.
Krzysztof, wychowawca. Panie oddziałowy, proszę o doprowadzenie osadzonego z celi 45 do mnie na rozmowę.
Wychowawca prowadzi całą dokumentację osobopoznawczą skazanego, w tym przygotowuje projekty ocen okresowych postępów skazanego w procesie resocjalizacji. Taka ocena jest sporządzana nie rzadziej niż co 6 miesięcy. Pozwala ona podsumować ten czas i pokazać, jak osadzony w danym okresie funkcjonował.
Wezwałem pana na rozmowę z uwagi na to, że nabywa pan niebawem uprawnień do warunkowego przedterminowego zwolnienia. W związku z powyższym będzie pan przedstawiony na komisji penitencjarnej, która zajmie stanowisko w sprawie tego, czy wnioskować o to warunkowe zwolnienie, czy nie wnioskować. To, co pan ma, ten wyrok, te 6 miesięcy, czy to już jest ostateczność, czy coś panu jeszcze dojdzie, jakiś wyrok?
Tak, panie wychowawco, jest to ostateczny wyrok. Nic nie powinno mi więcej dojść.
Rozumiem, jeszcze to zweryfikuję z działem ewidencji. Jeżeli nic panu nie dojdzie, to moja propozycja będzie, żeby pana kierować do zakładu karnego typu półotwartego na najbliższej komisji. Ale też mam kolejne pytanie. Jaki jest pana stosunek do popełnionego przestępstwa?
No, mój stosunek do popełnionego przestępstwa jest taki, że jest mi bardzo po prostu wstyd, że tak się stało.
Mhm.
Mam już 35 lat i zachowałem się bardzo nieodpowiedzialnie i bardzo tego żałuję, co zrobiłem.
Odbywa pan karę w systemie zwykłym. Jest jeszcze coś takiego jak system programowanego oddziaływania. Wie pan, co to jest? Pewnie na początku kary ktoś pana z tym zapoznawał.
Tak, w Zielonej Górze w areszcie śledczym było mi to przedstawiane mniej więcej, jak to może wyglądać.
Mhm. Rozumiem. Czy pan jest zainteresowany systemem programowanego oddziaływania?
No myślę, że tak. Myślę, że dobrze to wpłynie na moje siedzenie tutaj i odbywanie kary.
Mhm. No, na pewno panu to nie zaszkodzi.
Pan jako wychowawca wie, dlaczego dana osoba trafiła do zakładu karnego. Jak nie patrzeć na te osoby przez pryzmat tego, co zrobiły?
Jak ktoś tego nie potrafi, to się po prostu do tej pracy nie nadaje. Gdybyśmy przy każdym osadzonym przypominali sobie te szczegóły zbrodni, które popełnił, no to niestety musiałbym zmienić pracę. Na najbliższej komisji przedstawię pana pod kątem skierowania pana do zakładu karnego typu półotwartego.
Mhm.
Natomiast nie będę proponował, żeby wystąpić panu o warunkowe przedterminowe zwolnienie.
Rozumiem.
Z uwagi na to, że właśnie jeszcze jest wskazane, aby ukończył pan ten program, ewentualnie sprawdził się w zakładzie karnym typu półotwartego, jeżeli oczywiście komisja się na to zgodzi.
Rozumiem.
Z mojej strony i ze strony pani psycholog nie ma przeciwwskazań do tego, żeby pan poszedł do oddziału półotwartego.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Dziękuję bardzo za zaufanie.
Obszar tej współpracy na linii wychowawca-psycholog jest szeroki. Do takich codziennych sytuacji możemy też zaliczyć kierowanie skazanych na konsultacje, na przykład w sytuacji, gdy stan psychiczny osadzonego budzi jakieś zastrzeżenia, jakieś wątpliwości u wychowawcy.
Po wizytacji mam jednego skazanego, którego chciałbym, żebyś go skonsultowała, ponieważ prezentuje dziwne zachowania. Skazani to zgłosili, że ostatniej nocy i też w dzień poprzedzający się dziwnie zachowywał, W nocy na przykład stoi pod drzwiami celi i biega, znaczy biega w miejscu. Twierdzi, że już musi iść do domu, że to już jest jego koniec kary, że już te swoje 10 tysięcy dni, jak to on powiedział, przesiedział pod opieką farmakoterapeutyczną.
A widziałam, że była kontrola celi, a to była właśnie kontrola tej celi? Tam jakieś leki może znaleźli?
No właśnie nie znaleźli, bo oddziałowi już to sprawdzili, że nie jest nic gromadzone.
Nie.
Osadzeni zgłaszają, że trudno im się odbywa karę z tym osadzonym, więc wolałbym, żebyś z nim porozmawiała.
Rozumiem. Dobrze, ja go dzisiaj skonsultuję w pierwszej kolejności, bo mam tutaj nawet listę skazanych dla oddziałowego.
Mhm.
Cześć.
Cześć.
Mateusz, dzisiaj wychowawca zgłosił mi na pilną konsultację skazanego, bo prezentuje jakieś nienaturalne zachowania, coś złego się z nim dzieje, ale ja z nim porozmawiam, skontroluję jego stan psychiczny, ale z uwagi na prezentowane zachowania prosiłabym, żebyś był przy tej rozmowie, więc jak go doprowadzisz, to zostań w mojej dyżurce.
Nie ma problemu.
Psycholog ocenia stan psychiczny takiego osadzonego, udziela mu adekwatnej pomocy i może wydać zalecenia co do dalszego postępowania z takim skazanym. Te zalecenia, które formułuje psycholog, które też jakby dotyczą tych obszarów problemowych, deficytowych, są często wykorzystywane w opracowywaniu indywidualnych programów oddziaływań wobec skazanych. Te programy opracowywują wychowawcy.
Jak często osadzeni spotykają swojego wychowawcę w zakładzie karnym?
Aha. Codziennie jest wizytacja wychowawcy. Skazany też ma w sumie nieograniczoną możliwość przyjścia do wychowawcy w ważnych sprawach. Więc jeżeli tylko uzna, że jest taka potrzeba, no to prosi oddziałowego. Oddziałowy jest jakby takim pierwszym filtrem, czy ten skazany faktycznie musi iść do tego wychowawcy, bo często jest tak, że niektórzy z nich by non-stop chodzili z jakimiś błahostkami, dlatego po to jest wizytacja, żeby błahe sprawy rozpatrywać na tej wizytacji.
Ja chciałem się zapytać, kiedy ja mam komisję.
Komisję ma pan jutro. Podejdzie pan do mnie, ja pana zapoznam z oceną okresową. Tam musimy jeszcze parę tematów omówić na temat pana. Najczęściej na wizytacjach są rozpatrywane prośby wynikające z takiego życia codziennego więziennego. Zdarzają się niezgodności charakterów, w celi jest 5 dorosłych osób i każdy ma inne przyzwyczajenia, więc takie rzeczy też są zgłaszane.
Często są spory.
Nie często. I na szczęście to są spory takiego lżejszego kalibru. Najczęściej też oddziałowy widzi, co jest w celi nie tak.
Po to też wychowawca towarzyszy na przykład podczas wydawania obiadu, tak?
Na przykład.
Żeby obserwować to, co dzieje się w celi.
Tak. Dlatego jest istotne w roli wychowawcy, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, odpowiednio dobierać skazanych do celi mieszkalnej. To jest podstawa, bo jeżeli to jest źle zrobione, to jest murowany problem.
Krzysztof, sprawa wygląda tak.
Osadzeni skarżą się, że ginie im tytoń w celi. Wszystko wskazuje na to, że to... Jesteś w stanie przeprowadzić z nim rozmowę?
No koniecznie. To proszę, żebyś go tutaj przyprowadził.
No, udam się do celi wtedy i przyprowadzę ci osadzonego.
Okay. Często jest tak, że w wielu przypadkach oddziałowy wie prędzej, wie szybciej niż wychowawca. Wiadomo, że oddziałowy ma ten klucz i on jest praktycznie tam cały czas. Ja jestem na wizytacji, jestem przy obiedzie i skazany może przyjść do mnie, ale to oddziałowy widzi więcej. Słyszałem, że pana zachowanie w celi mieszkalnej jest naganne, gdyż podbiera pan osadzonym tytoń.
Panie wychowawco, ja nie jestem ani osobą palącą, ani tam jestem chyba spokojnym człowiekiem, także nie wiem. Wmawiają mi chyba wszyscy to tutaj teraz takie.
Mhm. Zastanawiające jest to, że nie ma pan pomocy z zewnątrz, natomiast skądś ma pan papierosy, tak? Widziałem pana na placu spacerowym, kiedy pan palił tytoń.
No spacerniaku poczęstowali mnie papierosem i tak nie wiem, tak.
No rozumiem, no, częstowali pana, ale w celi mieszkalnej też oddziałowi mówią, że pan pali wyroby tytoniowe i twierdzi pan, że pana częstują w celi również, tak?
No niekoniecznie może.
No to... No właśnie.
Sporadycznie.
Sporadycznie częstują, ale niesporadycznie pan pali. Pan pali często, z tego co wiem. Więc pana tłumaczenia nie są wiarygodne.
Często zdarza się, że osadzeni kłamią po to, by uzyskać coś, by też sprawdzić, na co mogą sobie pozwolić w kontakcie ze swoim wychowawcą.
Mhm. No tak, no zdarza się, że skazani kłamią. Żeby przedstawić siebie w lepszym świetle, pewnie, że tak. Po to mamy też właśnie teczkę osobopoznawczą skazanego, żeby się z nią zapoznać. Najczęściej są tam wywiady środowiskowe, o które też wychowawca wnioskuje, są opinie sądowo-psychiatryczne, są notatki z rozmów z psychologiem. Wtedy ja mam pełny obraz tego osadzonego i jak on przychodzi i mi mówi jedno, ja też czytam jego teczkę i często to jest niespójne, no i wiem, że on kłamie. Czy faktycznie pan podbiera te paczki papierosów, czy pan nie podbiera?
To może całe paczki nie podbieram, ale sporadycznie jak tam jakiś leży, tam paczka otwarta, to tam z jednego papierosa może tam się poczęstuję tam.
Czyli przyznaje się pan, że faktycznie była sytuacja, że no, zabrał pan nie swój tytoń, tak?
No, przyznaję się do tego.
Przyznaje się pan do tego.
Wychowawco, co mi za to grozi?
Z uwagi na to, że dotychczas nie było z panem problemów i to jest pana pierwszy negatywny występek, więc ja będę proponował naganę. Natomiast jeżeli takie zachowania będą się powtarzać, kara będzie odpowiednio bardziej dotkliwa. Konsekwencją tego, że pan ukradł tytoń innym skazanym, będzie też to, że pan zmieni dzisiaj miejsce zakwaterowania, gdyż nie może pan zostać w tej celi z uwagi na to, że skazani po prostu mogą się mścić albo pana rozliczyć przy najbliższej okazji.
To może jednak pójdę do celi dla niepalących, może, że...
Na przykład, jeżeli pan faktycznie nie pali.
W jaki sposób można ukarać osadzonego?
Najniższą formą kary to jest nagana. Można go ukarać pozbawieniem możliwości otrzymywania paczek, dokonywania zakupów, odbywaniem widzeń przez tak zwaną pleksę, a repertuar kar jest różny.
Budynek G, kapitan Złociński.
Potrzebuję miejsca dla skazanego, niepalącego.
Tak?
Zgłosili mi osadzeni, że podkradał w celi tytoń i muszę zmienić mu miejsce zakwaterowania. Czy masz miejsce dla takiego osadzonego?
A jak się nazywa? Miał wcześniej jakieś problemy w zakładzie?
Nie, generalnie nie było z nim żadnego problemu do momentu, kiedy zaczęło mu brakować tytoniu, po prostu podbierał innym skazanym. No,
Mam miejsce w takiej celi niepalącej z takimi spokojnymi starszymi osobami. Nie mają pomocy z zewnątrz, nie chodzą na wypiski. Myślę, że będzie tam pasował.
okej.
Są kary, ale zdarzają się też nagrody.
Tak.
To motywuje ich do tego, by zachowywać się po prostu dobrze.
Motywuje raz, ale to też jest ich czysta kalkulacja, bo wiedzą, że jeżeli w jego aktach znajdują się nagrody, no to w przypadku próby uzyskania warunkowego zwolnienia, czy też odbywania kary w systemie dozoru elektronicznego, on wie, skazany, osadzony, że im więcej ma tych wniosków nagrodowych, tym jego szanse są większe.
Zgodnie z artykułem 137 Kodeksu Karnego Wykonawczego, skazanemu wyróżniającemu się dobrym zachowaniem w czasie odbywania kary mogą być przyznawane nagrody. Są nimi m.in. zezwolenie na dodatkowe lub dłuższe widzenie, zezwolenie na widzenie bez osoby dozorującej, zatarcie wszystkich lub niektórych kar dyscyplinarnych, nagroda rzeczowa lub pieniężna, zezwolenie na widzenie bez dozoru poza obrębem zakładu karnego z osobą najbliższą na okres nieprzekraczający jednorazowo 30 godzin, czy zezwolenie na opuszczenie zakładu karnego bez dozoru na okres nieprzekraczający jednorazowo 14 dni. Nagrodą może być również pochwała, dodatkowa paczka żywnościowa, a także dodatkowe zakupy artykułów żywnościowych, wyrobów tytoniowych i przedmiotów dopuszczonych do sprzedaży w zakładzie karnym. Nagrody przyznaje dyrektor zakładu karnego na pisemny wniosek funkcjonariusza.
Wielu osadzonych podkreśla też, że to, co najtrudniejsze w życiu za wysokim murem, to właśnie radzenie sobie z tęsknotą za bliskimi im osobami. Oni chętnie i często opowiadają wychowawcy o tym właśnie, jak jest im trudno po prostu tutaj funkcjonować.
Nie są chętni za bardzo, ale my wychwytujemy też na przykład to z nasłuchu rozmów, bo też słuchamy rozmów telefonicznych. Wychwytujemy to z tego, kto ich odwiedza, ale też z korespondencji. Codziennie rano wychowawca czyta korespondencję, którą skazany wysyła. No i zdarza się, że wychwytuje, że w domu jest źle. Albo korespondencja, która do niego przychodzi, że z informacją, że dziewczyna nie chce już z nim być, to się zdarza bardzo często. I wtedy najczęściej z tego się dowiadujemy. Wtedy wzywamy na rozmowę tego osadzonego. No i ustalamy, co dalej. Badamy jego reakcję, jak on to zniesie. Na wizytacji pan zgłaszał, że chce pan ze mną rozmawiać, tak?
Tak.
Słucham pana.
Chciałem pogadać w sprawie płatnej pracy, ponieważ pracuję nieodpłatnie w tej chwili i czy jest jakaś możliwość, bo mam troszkę długów finansowych
Rozumiem, pan dosyć długo już chyba pracuje, z tego co pamiętam, jako pracownik gospodarczy, nieodpłatnie, tak?
Tak, tak.
Sprawdził się pan w tej pracy, nie mogę powiedzieć. Dostawał pan wnioski nagrodowe. Myślę, że już najwyższy czas faktycznie, żeby pana zatrudnić na etacie płatnym. W tej chwili wolne miejsca są w hali produkcyjnej. Rozumiem, że pan jest zainteresowany pracą w hali jako pracownik fizyczny.
Tak, tak, bardzo.
Ja w sumie będę o to wnioskował. Jeżeli będzie zgoda dyrektora, będzie pan poddany badaniom medycyny pracy. Jak pan te badania przejdzie, zostanie pan zatrudniony. Korzystając z okazji, że pan tutaj jest, jeszcze w sumie pytanie, gdzie pan będzie mieszkał po opuszczeniu zakładu karnego?
To znaczy mieszkać będę u siebie w domu, także...
Aha, czyli rodzina pana oczekuje.
Tak, rodzina mnie oczekuje.
Relacje?
Relacje mam bardzo dobre, wychowuję córkę, no wiadomo nie teraz, ale na wolności będę dalej wychowywał córkę, która kończy teraz 8.
Mhm. Mhm.
klasę i przygotowuje się do egzaminów końcowych ósmoklasisty.
Aha. Okej, czyli a córka?
No i troszeczkę się martwię o nią, czy sobie da radę.
Mhm. A córka odwiedzała pana tutaj?
Tak, córka odwiedzała mnie tutaj.
Okej. I ona jest teraz pod opieką?
Ona jest pod opieką teraz mojej mamy, czyli swojej babci.
Aha. Czyli relacje rodzinne są dobre, rozumiem, że oczekują pana powrotu.
Tak, tak.
Często właśnie to do wychowawcy jako do pierwszej osoby trafiają informacje na przykład, tak jak Pan powiedział, o rozstaniu, ale też o śmierci bliskiej osoby, o na przykład wniesieniu pozwu o rozwód.
Mhm.
Jaką informację dotychczas było Panu najtrudniej przekazać skazanemu?
No, zdarzało się kilka razy i to jest najtrudniej przekazać o śmierci osoby bliskiej. No, ostatnio miałem taką sytuację właśnie, że skazanemu zmarł ojciec, z którym on był bardzo zżyty. Miałem informację tą przed osadzonym, bo przyszła ta informacja do jednostki penitencjarnej. No ale już do tego się przygotowałem, poinformowałem panią psycholog. Ojciec jego był schorowany, więc on się z tym liczył. Przekazanie takiej informacji no nie jest, wiadomo, nie jest przyjemne. Dzięki za wizytację. A pan co tutaj robi, panie?
Ja na cele.
Aha, a gdzie pan był?
Zawiesić pranie.
A co pan taki zdyszany jest? Ciężkie pranie.
Ciężkie i...
No, widzi pan.
Każdy zasługuje na drugą szansę?
To zależy, czym jest druga szansa. Dam przykład osoby, która odbywała karę za morderstwo, 25 lat pozbawienia wolności, a on pod koniec swojego wyroku, po 22 latach tych oddziaływań, zgłosił się do wychowawcy z takim oburzeniem, komentując z oburzeniem głośną sprawę medialną morderstwa. Jego bardzo uraziło to nie, że ta osoba zabiła człowieka, tylko to, że ta osoba dała się złapać. No i pytanie właśnie, jaka ma być druga szansa dla tej osoby, która po 22 latach takich oddziaływań mówi coś takiego?
To jest też klęska wychowawcy?
Moim zdaniem nie jest to klęska. Ja w swojej pracy staram się, żeby te oddziaływania, które prowadzę wobec skazanych, były jak najbardziej efektywne.
Natomiast to od samego tego osadzonego zależy, czy on będzie z tego korzystał, no jest osobą dorosłą.
Pan jest wychowawcą od 10 lat. Czy udało się kogoś przez ten czas wychować?
Nie wiem, czy udało się wychować, ale podam przykład osadzonego, który w bardzo młodym wieku dokonał zabójstwa, pochodził z rodziny patologicznej, jak to się mówi. Dostał wyrok 25 lat pozbawienia wolności i nawet mimo tego, że prawie 25 lat odbywał karę, wyszedł jako jeszcze dosyć młoda osoba. Kiedyś napisał list do jednostki, że sobie radzi, że otworzył studio tatuażu, poznał dziewczynę, że jest w drodze dziecko, więc no, było to w jakiś sposób budujące.
Wierzy więc pan w resocjalizację?
Gdybym w to nie wierzył, o wiele trudniej byłoby mi tu pracować.
Rozwiązuje spory, karze, ale gdy skazany na to zasługuje, też nagradza. By zyskać szacunek za wysokim murem, więzienny wychowawca musi być nie tylko sprawiedliwy, ale też otwarty na pomaganie tym, którzy zboczyli ze swojej ścieżki. Jak sam mówi, nawet jedna zmiana na lepsze jest dla niego motywacją do dalszej pracy w zamkniętym świecie. Do zobaczenia za tydzień.